Rozdział trzeci. O sztukach i naukach, które należy zgłębiać. Mężczyzna powinien studiować Kamasutrę i podlegające jej sztuki i nauki, jak również sztuki i nauki zawarte w dharmie i arcie. Nawet młode dziewczęta winny przed zamążpójściem zgłębiać Kamasutrę oraz jej nauki i sztuki, a po ślubie powinny to czynić za zgodą małżonka. Niektórzy uczeni nie zgadzają się z tym i twierdzą, że kobiety, jako że nie zezwala im się na zgłębianie nauk, nie powinny też studiować Kamasutry. Vatsyayana uważa jednak, że pogląd ten jest niesłuszny, gdyż kobiety znają już praktyczną stronę Kamasutry, a znajomość ta pochodzi z Kama Shastry albo z samej nauki Kamy. Jest tak nie tylko w tym jednym przypadku, ale też w wielu innych. Chociaż praktyczne aspekty nauki są znane wszystkim, tylko nieliczne osoby są zaznajomione z zasadami i prawami, na których owa nauka się opiera. W ten oto sposób jadnikowie, czyli ofiarnicy, mimo iż nie znają gramatyki, używają odpowiednich słów, zwracając się do określonych bóstw i nie wiedzą, w jaki sposób owe słowa się ukształtowały. Kolejnym przykładem są ludzie, którzy wypełniają swoje obowiązki w pomyślne dni, wyznaczone przez astrologów, mimo iż sami nie są obeznani z tajnikami astrologii. Podobnie osoby jeżdżące na koniach i słoniach. Tresują te zwierzęta, nie znając teorii tresury, lecz jedynie praktykę. I wreszcie mieszkańcy najbardziej odległych prowincji przestrzegają praw królestwa z siły zwyczaju i dlatego, że mają nad sobą króla.